que se envuelven en lágrimas junto al miedo de volverme a enamorar mi voz había perdido hasta el sentido de la vida y Grace añou por escucharte con solo mirarte Contigo el cielo se vuelve más claro, se pintan las nubes de blanco y el sol vuelve a sonreír. Solo contigo, el tiempo cobró un sentido. Y hoy que estás aquí, conmigo, sé bien. Mi vida nació contigo. Contigo, las horas se pasan de largo. Czy pokocham kiedyś leoparda? Czy zakocham się w nim? Lalu? Co? Złapali zabójczynie? Tak? Czytałam gazetę. Zwinęli ją w kościele w obecności byłego męża Mariciui. Piszą tylko o tym. Siadaj, ostrożnie, żeby się nie zarwało. Zacznij od początku. Kogo i gdzie złapali? Zabójczynie. Pisali w gazecie. Znowu ją wyrzuciłaś? Tylko strony z tą wiadomością, bo Omar mógłby chcieć przeczytać gazetę. I tak zauważy brak kilku stron. Co mu powiesz? Że zamokły. Coś wymyślę. Kiedy diabeł ogonem zamiesza, to święty Boże nie pomoże. Najważniejsze, no żeby Marićuj o niczym nie wiedziała. Długo nie da się tego ukrywać. Trzeba będzie jej powiedzieć: Daj mi trochę czasu. Ona wciąż kocha tego człowieka i może się załamać. Tak. Ale okazało się, że on jest niewinny. Nie zabił żony. Odczekamy kilka dni, zanim jej powiemy. Wiesz co? Jest coś, czego ci nie powiedziałam. Co? Po pierwsze, Leopardo zakochał się w mojej małej. Po drugie, wstań, bo chcę się zdrzemnąć. I jestem zbyt chora, żeby wstać. Raczej stara. I kto to mówi? Kiedy słońce przygrzeje, odżywam. I idę. Pobujaj mnie. Sytuacja się zmieniła. To złożona sprawa. Mogę doradzać panu jako psychiatra. Na rozprawie złożę zeznania i przedstawię zaświadczenie o chorobie Blanki oraz wytłumaczę, na czym ona polega. To będzie istotne, chociaż. Dzień dobry. Moja teściowa, Onelia Montenegro, mecenas Lozada. Wiem, kim jest i co tu robi. Będzie bronił morderczyni. Onelio, proszę. Proszę tego nie robić, mecenasie. Ta kobieta nie ma sumienia. Zabiła moją córkę, niewinną kobietę w ciąży. Ten, kto podejmie się jej obrony, straci honor i reputację. Proszę nie bronić tej kryminalistki. Wygodnie? Masz na coś ochotę? Nie. Może jeszcze jedną poduszkę? Nie, dziękuję. Za co? Za wszystko, co mi dałaś, od kiedy cię poznałem. I za to, że jesteś ze mną, choć już mnie nie kochasz. Uprzedziłam pana mecenasie. Mecenas Lozada nie da się zastraszyć. Niech wie, co go czeka, jeśli podejmie się obrony zbrodniarki. Powiedziałeś mu, że śmierć mojej córki cię ucieszyła? Dość. Nienawidził jej. Jej śmierć była dla niego wybawieniem. Nie panujesz nad sobą. Wszystko dlatego, że Viviana opuściła go, choć go kochała. Ale on nigdy jej nie kochał. Dlatego upozorowała swoją śmierć w wypadku lotniczym. To nie ma związku ze sprawą. Zrobiła to z rozpaczy. Potem symulowała amnezję, żeby wrócić do męża i córki. Przestań. Po co wracać do tych smutnych spraw? Bo od kiedy poznałeś prawdę, chciałeś się pozbyć mojej córki. Zawarł pakt z gubernatką. Zaplanowali zabójstwo Wymyślili to rozdwojenie jaźni, żeby nie została ukarana Oboje są winni śmierci Viviany i ten bezwstydnik zaplanowali zabójstwo mojej córki i ten bezwstydnik zaplanowali zabójstwo mojej córki Dlaczego myślisz, że cię nie kochamy? Znowu chciałaś odejść. Została się ze mną z litości, bo wiesz, że umrę. Wybacz, że ci to powiedziałam. Nie powinnam była. Chciałbym kazać ci odejść, ale nie mogę. Boję się. Twoja obecność dodaje mi odwagi. Odwołuje się do Twojego współczucia.